Sucha, ściągnięta, taka zmęczona. Mam dla Ciebie pielęgnacyjny rytuał, który działa jak oceaniczna kąpiel. Nawilża, koi, regeneruje i przede wszystkim chroni. A wszystko to dzięki mocy alg i przede wszystkim jednemu z płynów, które świetną robi robotę. I ja już Ci opowiem, dlaczego to połączenie właśnie jest takie genialne. A więc zacznę od mojego ulubieńca, płynu nawadniająco-odświeżającego. To jest dla mnie najlepszy rytuał każdego dnia. To taki starter dla skóry, który można przelać do buteleczki i robić sobie taką mgiełkę i spryskujesz nią sobie twarz rano, możesz też w ciągu dnia, możesz też przy demakijażu. No i co się dzieje, jak sobie taki płyn nałożysz na swoją skórę? A więc skóra nagle mówi: uff, dzięki Ci. Płyn zawiera sól kwasu hialuronowego i przyciąga i zatrzymuje wodę. Witamina B3, ekstrakty z jagód acai i kojące zioła jak na przykład rumianek, lawenda czy rozmaryn. Jaki jest efekt? Skóra jest natychmiast nawilżona, ukojona, a do tego wygląda bardzo świeże i na wypoczętą. Ten płyn uwielbiają wszystkie kobiety, wszystkie moje klientki, które już po myciu nakładają ten płyn sobie na twarz, czasem kilka kropel i rozprowadzają na buzi. Dlaczego ten płyn jest taki ważny? Dlatego, że z algami on tworzy bardzo wspaniały duet. Dlaczego? Bo to jest takie jak podlewanie suchej ziemi przed nawożeniem. Skóra chłonie składniki i jest jak taka gąbka. A teraz wejdźmy poziom wyżej. Co ty na to? A więc następne to algi. To nie takie byle jakie algi. A więc intensywny krem nawilżający z różowymi algami to jest jak kojący opatrunek na zmęczoną cerę. Pełen witamin, minerałów, olejków roślinnych i przede wszystkim witaminy E. Ten krem daje nawilżenie aż, uwaga, do 10 godzin. Takie maksymalne nawilżenie. Pięknie wygładza zmarszczki, regeneruje blizny, wycisza stany zapalne i alergiczne takie reakcje na skórze. Wzmacnia przepięknie naczynka. Jest jak takie ukojenie po ciężkim dniu. Cera, zwłaszcza kobiety, które lubią takie cięższe kremy, to będzie działała na ten krem bardzo spokojnie, gładko, będzie napięta jak po bardzo dobrej maseczce. Oczywiście tutaj też powiem o kolejnych algach. Jest to beztłuszczowy żel nawilżający z fioletowymi algami. Z kolei to wybawienie dla cer